Dobra, jesteśmy, tam taką kulę zrobiłem jednak mimo wszystko. Otoczyłem, kurde, ten trzpień. I teraz tak. Zaraz, bo to nóż by się zdał. Albo klucz, albo nóż. Nie, kluczem nie dojdę. Na razie póki co te epoksy to takie słabawe, a może przestarzałe. Dobra, teraz tak. Symulacja. Dobra, tu wskakuje czopek. I odpuszczę. Dobra, więc to by było tak. Tulejka jest w środku. Widać, gdzie ona jest. O. Kawałek widać tej tulejki. Dałem tam właśnie tego cyjanoakrylu. Tulejka tam nic nie blokuje. Idealnie, idealnie, kurczę, się wpasowała w temat. Przyjdzie czas, dokupię dwa czopki i wymienię je. Tutaj trochę trzeba będzie młotkiem pobić, żeby to rozkruszyć. Tuleję ewentualnie rozpiłować. Gdzie to jest? O, tutaj widać właśnie mój ten kokon tego epoksy. Brzydko to zrobione jak cholera, ale no okazuje się, że nie mogłem tego starego wykorzystać plastiku od tego czopka, trzpienia, bo nie. Dobra, to tyle. Coś tam działa. Skręcam to do kupy i temat odhaczony i to myślę, że to pociągnie jakiś czas do momentu, kiedy nie rozbiorę jakiegoś tam rozbitka i nie powyciągam sobie takich, to są detale. Najważniejsze, żeby zawsze odkręcać, kurde, tematy i do oryginału móc wrócić. I tak będzie. Ok.